Witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym prezentacja kolejnego esioka. Nie, nie mojego. Mi już wystarczy ta kolekcja, którą mam. Ale jak jest możliwość, to co szkodzi nawet na akordeonie z takim zagrać sprzętem. Te silniki piętnastki są naprawdę spoko. No sami widzicie, że i ładnie chodzą w rytm. Taka 30 na pół. No i co on ma? Koła, silnik, skrzynię. Wszystko pewnie od stara, jak to zazwyczaj bywa. Biegi ponoć dobrze wchodzą. No co, odpalimy. Może najpierw coś zagramy, potem się przejedziemy. Trzeba uważać, jak się ma takie ubrania, żeby tu nie zahaczyć o wariatora. To jest taki odprężnik przerobiony. No co, woda jest. Siedzenie od malucha, robotę robi. O, nawet amortyzowany. Jak to ktoś zrobił? A, na zasadzie jak w 25. C325. C28. Podnośnik działa. Jak ma olej, to działa podobno. Tu mamy siłownik. Koła starowskie. Dobra, dobierzemy rytm. Znaczy się nie rytm, tylko tempo. O, dobra. Na coś wolniejszego. Woda jest? Jest. Warto pamiętać, jak się ma takie sprzęty o tej wodzie, ale ładnie tutaj jest. Akurat taki klimat esiokowski. Eternit, stara stodoła. No dobra, to wezmę akordeon, zrobimy taki mały koncercik. Co wy na to? Dawno nie było takich klimatów. Dawno nie było muzyki na kanale. On tu już czeka w skrzynce na mnie. To jest ten, co WS-ką jechałem.
To była taka improwizacja specjalnie dla was. Gdy głęboka studnia, a to bez śpiewania. Nie taka głęboka. Dobra, zgasimy go, bo się Jarek zmęczył graniem. Tempomat się zepsuł. A teraz idziemy na jednego. A teraz idziemy wódkę pić. A teraz jedziemy na jednego. A teraz idziemy wódkę pić. No. Pojedlim, popilim, żeby polić esioka.
Chodzi o to, że tu nie mamy hamulca. Trzeba uważać. Mamy wsteczny. Biegi ładnie wchodzą. Ja to polecam te silniki, te 15-konne, bo one są łatwe w paleniu i dobrze się nimi jeździ. Tu biegów jest od cholery. No, tylko niełatwo się je włącza. Luzów nie ma, także wart jest godny polecenia. Dobra, staniemy tu na chwilę. O kurde. Właśnie trzeba pamiętać, że się nie ma hamulców. Tu jest fajnie ten układ kierowniczy zrobiony, jakoś tak inaczej. Niby od 28, 5, ale to jest inaczej zrobione. Jakbym tu pojechał, trzeba by było zeskakiwać. Ale ogólnie ładny ciągniczek. Trzeba się pilnować. Ale jazda bez hamulca uczy pokory. Poza tym w żużlu na przykład też nie mamy hamulców. W motocyklach żużlowych. Bez hamulców też się trzeba nauczyć jeździć. To siedzenie z tą resoryzacją jest bardzo komfortowe. Luzów nie ma, kierownica też pięknie chodzi. Także cóż, troszkę pochałturzyłem, ale mówię, jak jest esiok, nie wiadomo ile ten esiok tutaj będzie. Może pójdzie na handel, to trzeba wykorzystać. Słuchajcie, warmiarkę zobaczymy ładną. Zobaczcie, jaka porządna warmiarka. Kiedyś to było.
Pewnie by jeszcze chodziła. Nie ma chętnych na takie coś bardzo. Ale gumowe koła, jeszcze kilka napompowanych. Do esioka pasuje. Dobra, jedziemy do domu, bo tam też robota czeka. Tylko że dziś niedziela, to wiecie, nic się nie zrobi. Maska jaka ładna. A więc cóż, na dzisiaj to by było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! Jak żeś wypił, to se nalej, a butelkę tutaj nalej.